Za dużo się
Każdy z grupy ja
Ja się kapitanem.
zbójników zakłada na, na ramię zieloną wstążeczkę. Jak jest za długa, można ją owinąć kilka razy. Nie, ty. O.
Proszę pana, a mogę błędnik? No nie, ale jak na ramię? Czy pana wszyscy?
Ty z nimi?
Czy pana wszyscy ziel- zielonej z rozbójników?
Tak.
Ale jak ja mam to założyć?
Na ramię owinąć i zawiązać sobie.
Tak. Ej, o nie! Jaka latarka!
Pani Ania, pani Asia zdecyduje, czy idzie czy idzie tu.
A ja zawiążesz mi? No można podłączyć do prądu nawet. Nie!
Yy, po tyle już pani pomoże.
Chodź ci pomogę, bo Polskie diable rogaty!
To mi zostało. A, jeszcze Tak.
Nieładnie, nieładnie.
O
Ale Boże, ja się lubię.
Ja mam nie
Czekaj,
On od razu tego puk, bo jak telefon od razu sam spadł. To sobie owinąć dwa razy na
Co mnie tutaj tyra po głowie? Każdy ma? Nie. To ja nie mam.
Porwijcie na pół, jak długo.
O, daj mu.
Jak
Nie! Nie, dookoła ramienia.
Ale
No to ja Dobra.
Dobra, tutaj kapitanem w drużynie będzie Klaudia. Gdzie jest Klaudia?
Jezu, ja... Dobra, nie umiem tego.
Długopis. Dobra, to Klaudia weźmie drugi brak tego. Klaudii dajcie długopis.
Skarb.
Gdzie jesteście? Dla Klaudii kartka i długopis.
Ja miałem na początku mieć
Poczekajcie, niech przyjdzie. Te mohery.
Nie, czarne łapy.
Kapitanem jest Mateusz.
Uuu! Brawo!
Odpowiadasz za grupę.
Tak.
Jest to bardzo poważne zadanie.
Długopis dla Mateusza. I zaraz I w zezowatych moherach yy, Natalia.
No. Nie.
Jest kapitanem, ma długopis.
Jej! Czapeczka, bo uwaga, cisza.
Nie.
Moherki.
Drużyna wystartuje drużyna czarnych, nie, yy, mohery.
Mohery.
Jest.
Jako druga trzynastu rozbójników, jako trzecia czarne łapy.
My Ojej, tak, jest, tak losowali.
Czarne łapy.
Jest, jesteśmy pierwsi.
Tak, tak zostało wylosowane. Waszym zadaniem jest przejście całej trasy po żółtych wstążkach.
I nie Chwili.
Żółte wstążki oznaczają przebieg trasy.
Mhm.
Jeżeli napotkacie na drodze czerwoną wstążkę, jest to punkt zadaniowy. W obrębie może dziesięciu kroków od, od czerwonej wstążki znajduje się kartka z numerem zadania od jeden do dwunastu, jak macie tutaj. Wykonujecie zadanie, kartkę zginacie z powrotem, w to samo miejsce wkładacie do następnej drużyny.
Jeżeli następna drużyna nie znajdzie kartki, to znaczy, że wy z nią coś zrobiliście, tak?
I zepsujecie zabawę. Dla wszystkich.
Rozumiecie? Nie zrywamy wstążek, nie zabieramy punktów zadaniowych.
Słyszycie? A Monika ma pytanie.
Trzeba iść po żółtych wstążkach.
Panowie.
A ja mam pytanie, jakiej długości są te kroki? Jakie wielkie?
Dobrze, umówmy się na sześć metrów, tak?
Aha, dobra.
A co trzeba zrobić przy tych cyferkach jeden, dwa i tak dalej?
Teraz tłumaczę dalej. Macie punkty zadaniowe od jednego do dwunastu. Bierzecie kartkę z punktem zadaniowym numer jeden. Wykonujecie zadanie. Nie wiem, czy to będzie pytanie, trzeba będzie udzielić odpowiedzi, czy to będzie zadanie jakieś praktyczne.
Czy śpiewanie?
Kartki dostaliście po to, żeby ewentualnie, jeżeli zadanie będzie na przykład pytaniem, udzielić odpowiedzi w odpowiedniej kratce. Jeżeli zadanie będzie praktyczne, że macie coś wykonać, to zostawiacie puste miejsce na tej karcie odpowiedzi, tak? Na, do pewnego punktu, tak? A wstążki są na trasie tylko i wyłącznie żółte dla wszystkich jako trasa i czerwone jako punkt zadaniowy.
Kapitan zadaje pytania.
Słuchajcie, bardzo ważna sprawa. Nie niszcie, żeby nie zepsuć zabawy, zadań, zadania.
Ej, łapy! Ej, ej, słuchajcie, musimy szybko się nie gubić. A gdzie jest Magda? To kto prowadzi?
Odpowiedzi.
Nie, nie. Ja robię film po prostu.
Dobra. To my idziemy na swoje miejsce.
Robert, najlepiej słuchaj.
Ale
Jak? Ty masz? Ty masz?
Ła. Dziesięć.
Jeszcze jest grzybek mnichowy.
No to licz.
Ale nikt, nikt tempa nie zwalnia, musimy było.
To jest piętnaście. No dobry. Pójdziemy tu. Współpracować.
Ocimek.
Siedem, osiem, to jest Ty mądry jesteś, to mam się zgubić.
Możesz tutaj stać. Dziesięć, jedenaście.
Ja mam jedenaście. Jedenaście. Dwanaście.
Ocimek, jak się zgubisz, to zostajesz, tak?
Aha. Dobra, idziemy na Pana.
Dzień dobry.